Kolejny odcinek Rockydoggy'ego, baby! No i ja was witam, moi drodzy, jak zwykle po raz kolejny zapraszam na odcinek z gry Donkey Kong Bananza. No dobrze, zakończyliśmy ostatnio w tym miejscu, więc myślę, że lecimy sobie dalej do kolejnego królestwa. Eee... A bo przez burgera lecimy, o, dopiero teraz ja... A jednak... A jednak pie... O, faktycznie piętro jeszcze jedno. To co ja sobie... Zaraz, zaraz, zaraz. To ja sobie ubzdurałem, że niby nie ma piętra, a może się nie wyświetlało faktycznie. Ale zawsze jak było jakieś piętro, pewnie teraz kamerką zasłaniam, to pod tym napisem Fist Layer i tak dalej jest S L tysiąc czterysta i powinno być tysiąc czterysta jeden. A nie ma do tej pory. Wow, to jeszcze tutaj się pobawimy e, w tym Fist Layer. O kurde, to faktycznie największy świat w całej grze. Mm. Zbierzmy te banany, zobaczmy, ile tutaj jest ich do zdobycia, bo dalej to jest jedenaście e, tych skorup całych, kamie... no tych kamieniołomów, wiecie o co chodzi. E, więc my to sobie zbierzemy, na razie skill pointa nie bierzemy, bierzemy sobie to, ale to jeszcze chwilka, moment. Aha, ale to jest ubłocone, tu pewnie będzie walka z bossem. To zanim tam dotrzemy. dziesięć bananów, dobra, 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 to jest content idealnie pod ten odcinek. Czy to jest ser? Wydaje mi się, że tak. Oj, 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 dużo tu jest rzeczy. Dobra, dobra, bo to jest mały teren, więc może być gęsto po prostu. Ziup. Zawalczmy. Zawalczmy Battle Face On. Zawalczmy z tymi gnojkami, zobaczymy, jak nam pójdzie. Mukoidy razy dwa, czyli te całe śluzy. Ale to okej. To robimy coś takiego. Easy peasy. Tyle? Wow. To już lądując ja widziałem, jaki to jest pattern. <laughs> Banana! Ducking uh, the Muck Wall. Okej. Nie ma co. Prościutko. Akurat dobrze, że nagrywam ten odcinek, no prawie od razu, bo jeszcze poszedłem e, sobie jeść, ale prawie od razu po poprzednim. E, bo tak to jestem rozgrzany, o. Mm. Dobra, chyba wiecie co, zrobimy tak. Nie ma co. Naj, najlepsza zabawa to po prostu czystka i tyle. A, to takie rzeczy też da się rozwalać, okej. Zium. Dobra, tutaj jeszcze trochę golda oczywiście. Tam gdzieś banan jest. Ej, jo, było na górze gdzieś. No to faktycznie to najlepiej to wszystko po prostu wyczyścić, poniszczyć. A, tu jest przejście. Oczywiście.
O, ale ja tam nie przejdę. Okej, okej, czyli tutaj takie zagadeczki mamy. To jest jakaś stal. I tyle. Hmm. Nie no, którędy się jakoś muszę przejść. A, oni strzelają teraz jakimiś innymi takimi rzeczami, tak? O, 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 a to kratka? Dawaj tą kratkę. No. A, przedostałem się, tylko nie wiem, jak wyjdę teraz, X D. Okej, okej. Ma to sens, mówiąc szczerze. Czyli lepiej nie rozwalać od razu tych wrogów, tylko tak chwilę... Ee, o Jezu, poczekajcie, o. Chwilę, chwilę przeczekać. No, dobra, tak może być. Chwilę przeczekać, e, bo wtedy mogą mi otworzyć jakieś dodatkowe przejście. Patrzcie, tu znowu jest więcej tego. O, no to super. Nie no, powiedzcie, że ja wyjdę. O, jak bardzo dobrze, o Jezu, dziękuję. Eee, no dobra, ale mimo wszystko no, trzeba się was pozbyć. Ja mam wrażenie, że coś gdzieś... A, okej. <laughs> Okay. Że to coś gdzieś przegapiłem, no to tutaj wiadomo. Dobra, tam na dole będzie. Tu jest woda, tu mogę przejść chyba? Ale to jest takie pełne, kurde, tajemnic. Nie, no to dosłownie trzeba najlepiej to wszystko tutaj tak rozwalać. Czy ja serio mogę wodę brać? No dobra, tu ewidentnie nic. Eee, tu zebraliśmy. A to jest to utwardzone, ojoj. Eee, dobra, dawajcie gnojki. Przejście mi zróbcie. A nie, tu jest sól pod tym. O! No dobra, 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 to wykorzystajmy ten czas. Szyki, szyki, papi. A, no, gdzie, gdzie ja jestem? A! Zaraz, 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 zaraz. Oż kurde, no. Wiele was... Więcej was matka nie miała, Rocky. Rocky! Znaczy D K, uspokój się. Uspokój swoje kontrolki. Po kolei. Cyk.
Noż. No to w końcu ja ich rozwalam tym czy nie? Bo oni strzelają i tak przebijają się przez te moje kamyczki. I don't fucking know. Eee... Aha. Także ten teges. No to ładnie załatwiłem sobie. Oj, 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 oj. Znaczy mogę się chyba odsunąć i się powinni wrogowie zrespić, tak? O kurde. Dobra, bo ja tu za bardzo tych wrogów porozwalałem niepotrzebnie. Aj, Rokisław, kurde. Ale tak to jest, jak się pierwszy raz y, dany, dany rejon przechodzi daną planszę i się po prostu nie wie. Czemu ten mikrofon nie chce się dobrze trzymać? Mam wrażenie, że coś krzywo dzisiaj się trzyma. A jak tam przejść? Okej, tu sól, dobra, dobra, dobra. Cyk. Mam nadzieję, że to się nie rozpuści. I błagam, niech to... Yes! Yes! Jeszcze zostało pięć, w tym jeszcze jeden ten duży. O! O! No nareszcie! Nareszcie, chłopie! Faktycznie ja z tobą nie gadałem tam na górze. Czemu ty się suwasz po tym goldzie? Co jest? Dawaj tego banana. Nie ma co gadać. Banana! Cranky's Feast Round. Fuck yeah. Mm. No dobra, ale cały ten gold jest mój, kolego. No, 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 no. Later. Later. Dziękuję. Ja nie chciałem cię wspinać. Eee, I co, i wrogowie się nie zrespią, czy zrespią? Czy jak oddalę się odpowiednio może? Fajnie by było. Czy ja coś jeszcze przegapiłem? Tu na dole chyba byłem w takich tych pomieszczonkach. E, dobra, liczę, że się to zaraz pojawi. Bo kurde, no nie mam, nie mam innej opcji. Czemu ty się po czymś takim spinasz, jak ja nie chciałem? Okej, okej, to jesteśmy na samym początku, dobra. Błagam, jak nie, to po prostu będę musiał zresetować poziom, co nie? W sensie reset layout, czy, czy coś takiego. Yy, jak tu? Ha? Ja. A to więcej tego jest, o.
Nie no, może... He? Absolutnie nie wiem, jak, jak tam to zebrać. Tu jest ten większy. What? Mózg mnie boli. Okej, to od drugiej strony, żeby wejść, ale tu? A, za waterfallem! Dobra, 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 to ja nie, nie widziałem tego przejścia. No trzeba było tak mapę zobaczyć. O, faktycznie jest przejście tędy, oj, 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 oj. Siemanko. To mam jeszcze drugą, drugi, drugi pomysł, mianowicie you got a skill point i biorę, oczywiście, że biorę sobie tego apple juice'a, że się po prostu teleportuję tu. Może to zresetuje wrogów? Nie wiem. Ale mam taką nadzieję. No chyba nie za bardzo. Naprawdę ja tego tak po prostu nie rozwalę. Nie ma żadnej opcji. Melted iron. No nie, no nie da rady. Aaaa. Dobra, ale żeby to zdobyć, to ja muszę przejść na drugą stronę. Ja z tobą na razie gadać nie będę. Tu jest wyzwanko, okej. Ta kamera czasem tak przeszkadza. dziesięć na dziesięć jest. Uuu, I... Aha. A musiałem użyć mango fruit. Czemu ty się wspinasz po tym? Why? Oh god. Tatira tura tura. Waves of Falls. Of walls, a nie falls. Co ja gadam? Um, pierwsza rzecz. Serio? Tyle? Okej. O. Uh. Zaraz. Ja, ja, jak, jak się używało? Wait, gdzie są kontrolki? Jak się używało tej, tej mocy? Czy, czy dowiem się? Klikam ten, klikam ten.
Okej, przy, przytrzymać trzeba, dobra. A, to ja mogę w taki sposób. Ale jestem wolny, ojoj. No, no, no! Boże, bo to trzeba tak... No aż. A mogę tak bez przerwy? A to, to, ojoj, to ja mogę overpowerować to. Dobra, tam jest pierwszy banan. Noż ty gówniaku, ty. Czemu musiałeś się zrespić? Pyr. Cyk, cyk, cyk. Okej, czyli ja zanim, zanim skończy się ten pasek, to ja mogę po prostu kolejny raz yy, włączać tą umiejętność. No trochę O P. No dobra. O fuck, nie, nie zobaczyłem, czy tutaj banana nie ma. No to lecimy i tyle. No, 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 no eee! Yo, yo. Nie chce mi się rozwalać tego. A! Wow, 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 wow. Ej, dobra, bo to nie jest takie łatwe. Nie jest takie łatwe. Znowu będzie taka sama sytuacja? No. No dobra, jak są takie platformy, to ja się nie dziwię, że, że to jest trudniejsze. Ale to już jest koniec. A, A tu, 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 to jak wskoczyć? Aha, o tak. No serio. Jest, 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 jest. Okej, czyli tu na samym końcu tak ukryli. Bouncing tell of a po... Of, czemu ja na wall mówię fall? Aaaa! Rocky, ty debilu! Kurde! Naucz się angielskiego. Miałeś dobre oceny z angielskiego i teraz tak partolisz przy sześciolatkach, którzy oglądają te filmy i chcesz dobrze się pokazać. Fall! Fall! Kurde. Mm. Na wall mówić fall. Fuck me. E, dobra, gdzie dalej powinienem iść? Tam, tamtego teraz... Chyba że teraz się zrespili wrogowie czy coś. Wątpię. Trzeba będzie zresetować layout i tyle. Eee, co ja tu mam zrobić? Bo jest ten olej.
Okej, widzę kolejnego tego. Z kamilinka. Cyk, cyk, cyk. Może tu jakieś przejście? Czy coś? Yy. Tak nad gorącym olejem jesteśmy. Mm. Po co ja tu schodziłem w takim razie? Dla tabliczki tylko? Mnie te tabliczki nie interesują, nie jestem into, into lore gry aż tak. Wychodzi na to, że a i tu będą te gówniaki. No dobra. Długo, długo jeszcze? O, jeden jak tam trafił. No. No wiedziałem, że oberwę. Dobra, gdzieś coś jeszcze jest tam. Banan na dole. To nie wiem, gdzieś tu? Ujujujuj. Ej! Nice, udało się. Melt through the metal bridge. Eee, dobra, dobra. Co i teraz mam ich tą solą rozwalić? Ujujujuj. Tam już jest ewidentnie chyba jakiś koniec. W sumie kurde, co ja się bawię? No, no, no. A. Takie buty. Znaczy gnojków to ja tam chyba rozwalać specjalnie nie muszę. Nie wiem. Ja chcę, ja chcę bezpiecznie to zebrać i tyle. Eee, to już ostryczem na bank. Boże Chryste Panie, ty takie ruchy robisz, że zaraz sam w to wpadniesz. E, skill point zawaliście. No to już na te melony po prostu będziemy wydawać i... No ja nie wiem, czy coś jeszcze? Ile zostało bananów? Nie, wszystkie banany! Okej, wszystkie banany mamy. Trzy fosile zostały, no to dwa jeszcze gdzieś. O, domek jeszcze. O, oczywiście, na sam koniec trzeba jeszcze wydać trochę hajsu, no, no typowe. <clears throat> Mhm. Ej, plus pięć H P. W sumie wezmę, bo tu może być walka z bossem. To w sumie byłoby głupie, gdybym nie wziął. Idźcie sobie spańsko, dobranoc. Śpiulkajcie sobie. Nie. Z, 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 z. Ile będę miał? piętnaście H P? Ojoj, ojoj, ale dobrze. No i to musi być już e, walka z bossem. Albo i nie. O matko boska, Chryste panie, ta sól będzie mi się po nocach śniła. Już nie chcę brać słonia. I tam na wprost widziałem. Czyli już będę miał no prawie wszystkie, ale... Ej, ej. Nie, no nie wierzę w to, no co za parszywa gra. Parszywy ten świat jest. Jest najlepszy, ale najbardziej irytujący. Ta mechanika jest o kant dupy rozbić. I teraz muszę z tym czymś ganiać e, tak przed siebie. O god. Muszę tam całe kółko zrobić, tak? Oh. A idź pani w ciul, biorę słonia, mam to gdzieś. Co ja będę? Kurde, no chciałem zostawić moc na walkę z bossem, to nie. To nie, oczywiście. Mam gdzieś ile tam H P stracę, mogę jeszcze... Jeszcze raz przecież się przekimać. Cyk. Co ja się będę bawił w tańcu? No. Kurde. Zapom- zapominam o tym, że gold z goldem to wybucha, tak ogółem. Ale, ale spoko. Eee, dobra, już nawet nie chcę, nie chcę z pańska. Nie ma co. Mamy full, mamy full. Lecimy, kurde, skopać tyłek bossowi. Ktokolwiek to będzie, Void Kong, nie wiem. Co tam tyle śluzu? Yy. Co to jest? Pan Glut. Pewnie to będzie jakiś znowu wzmocniony glut. Ej? Uzium? No. Co to za Staszek? Ała. He? Uuu. Dobra, to może nie być jakaś łatwa walka. Eee. Makety mak. Mm. No dobra, to pewnie tym muszę. A, okej.
To co, mam go tym atakować pewnie. O, o, o. Co, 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 co? Okej. Na razie idzie spoko. Dlaczego, dlaczego jakieś fotomody się odpaliły? O, zbierzmy, zbierzmy. Au. Au! O kurde, ale... Czy ja w niego mam strzelać, czy w ten śluz? No, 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 no. Oj, oj. A bo to jeszcze te gówniaki są. Ale powalona... Ojej, jej, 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 za dużo tu się dzieje! A! Jeszcze brakuje, żebym krzyczał i będzie... Będzie chaos, będzie dużo, dużo rzeczy naraz. Nie wiem, poważnie nie wiem, co tutaj się dzieje. Czy ja w niego tak powinienem strzelać? Chyba tak. Czy jest spoko ta walka, tylko że po prostu... <laughs> Nie ogarniam, co się dzieje. Tu się rozwala teren, tu go muszę wsysać, ale tu muszę klapać, ale tu jeszcze małych wrogów respi, ale tu śluzem daję, ale jeszcze lata nade mną. Absolutnie nie wiem, co ja mam mówić tutaj w tej walce. Tych gnojków trzeba rozwalić. Chyba. O, o, o. No. No, przyszedł i zrespił tu. O god, ja znowu nie mam. Ej, wait, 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 bo ty już dedasz. Jest, dobra, ja tak biorę ten teren, a on już dedł. Fiu, e, no dobra, to była trochę cięższa walka z bossem, nie jakaś mega trudna, ale po prostu ja nie jestem pokoleniem TikToka, że potrzebuję mieć A D H D na ekranie, o tak. <clears throat> Ale dużo się tu działo. No dobra. Nice. <clears throat> Nice, nice, nice. Pięć kolejnych bananów leci do kolejnej warstwy.
Tańczcie sobie, jak bardzo chcecie, yeah! Tu, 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 tu. O, god. A my mamy załatwioną sprawę. On to the next layer. Leja! Leja, leja. No i dobra. Bierzemy sobie oczywiście teleport. E, I teraz robię ten magiczny trik zwany reset terrain. E, że, że, żegnaj rozwalony terenie tutaj na górze. Tak, pff, jak to wygląda? Eee, tak, reset teren, reset it all. Bo została tylko ta jedna skamielina, żeby mieć ukończony świat na sto procent. Nareszcie po tych wielu odcinkach. A podsumowując, podobał mi się ten świat, ale ta mechanika z tymi glutami, no nie, do, dobry zamysł, ale wykonanie nie zawsze dobre. Nie zawsze mi siadało. No tylko, że teraz ja muszę, przepraszam bardzo, tepnąć się chyba tu. Chyba tu. Liczę, że będę mógł tamtędy przejść. I teraz po prostu postarać się o to, żeby mi to rozwalili i nic więcej. Więc koledzy, zapraszam. Dobrze, dobrze poradziłeś sobie. No. Try again. Yes! Mamy wszystko? Wszystkie banany, wszystkie fosile z tego świata. O matko, zaraz, zaraz, bo ja, bo ja się chcę teleportować. Tak, możemy teleportować się tutaj, kupić wszystkie ciuchy i lecieć już po prostu dalej. Matko boska, jak fajnie. I to kurde, kolejne pół godziny potrwało. Nieźle, nieźle. Jakiś nowy kolorek może fajny. Dobra, purple. Pff. A, shock damage o dziesięć procent i gacie akurat są spoko. Spoko wyglądają. Okej, ulepszone. Bla, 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 bla. Nie mogę szybciej. Super. Nie chciałem beklikać. Co my tu mamy dalej? Eee, Okej, to jest krawacik. Pressing Y to eat any foods or food-based terrain. Że po prostu jak mam teren z sera na przykład, po którym chodzę, mogę go zjeść i sobie odnowić H P. What? Okej, że podwójnie nawet. Wow. Jeszcze więcej. Triple the effectiveness. No dobra, tylko że to ma założenie tylko w tym świecie, bo w innych światach no nie ma takiego terenu. During Bonanzas your health will... Okej, że H P mi będzie wracać, ale myślę, że już z H P to mamy nieźle tutaj ogarnięte, więc ja podziękuję. Ale ulepszajmy, ulepszajmy. Trzeba wszystko kupić tak czy siak. No to będę fajny strój.
No i kolorek jakiś. Guava Split? No nie, no taki podzielony, fu, ale Midnight Gradient. O, ale sobie go wezmę, Boże, taki czarno-niebieski. Jesus, czyli podsumowując, z ciuchów nic nie zmieniamy. Ale futro zmienimy. Eee, to było tu. Time to change? Oczywiście. Oczywiście, że tak. A się monitory zatrzęsły. Mm, I zmieniamy to na Midnight. Boże, jak dobrze wygląda. Eee, hold up, hold up, może gacie zmienimy. Ice water. Ja właściwie mogę tutaj byle co wziąć. Czy może z tych na dole, bo one będą więcej mi tutaj dawać. E, lawa lub olej. Poison water może? Dobra, niech będzie ten poison water. Mm, sonar niech będzie dalej, bo my zwiedzamy. I treasure tutaj. Tak, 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 tak. Looking good. Idealnie, moi drodzy. Jezu, skończyliśmy w końcu ten Fist Layer. Pokaż się jeszcze dzikie, jak ty wyglądasz. Superancko. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, to by było na tyle. Zakończyliśmy już cały świat. Możemy sobie lecieć dalej do przedostatniej warstwy w tej grze. A ja wam dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się. Hej, hej!